Co by było, gdyby chłopskie powstanie Jacquerie w tysiąc trzysta pięćdziesiątym ósmym roku rzeczywiście obaliło francuską szlachtę? Zamiast zostać brutalnie stłumione, chłopi przejęliby kontrolę nad północną Francją. Powstałaby pierwsza chłopska republika na świecie, czterysta lat przed rewolucją francuską. Wieści o zwycięstwie rozeszłyby się po całej Europie jak pożar. Chłopi w Anglii, Niemczech i Włoszech podnieśliby broń przeciwko swoim panom. System feudalny załamałby się w całej Europie. Bez szlacheckiej kawalerii francuska potęga militarna runęłaby. Anglia mogłaby z łatwością podbić Francję podczas wojny stuletniej. Oba królestwa zostałyby zjednoczone pod angielską koroną. Europa arystokracji i monarchii absolutnej nigdy by nie powstała. Zamiast tego kontynent pokryłby się siecią chłopskich republik. Stulecia walk klasowych i ruchów rewolucyjnych zostałyby uniknięte. Jedno udane powstanie mogło całkowicie zmienić strukturę społeczną Europy. Historia świata potoczyłaby się zupełnie innym torem.